Witam serdecznie. Podczas dzisiejszych warsztatów przygotujemy kilka arkuszy papieru czerpanego. Jako materiał do przygotowania miazgi papierowej będziemy używali makulatury lub zadrukowanych kartek z drukarki, które nie są nam już potrzebne i są przeznaczone do zniszczenia. Efektem naszej pracy będą takie małe arkusze papieru czerpanego, wykonanego jedną właśnie z najstarszych technik wytwarzania papieru. Będziemy dodawać do <clears throat> naszej miazgi elementy starych książek, z takich luźnych kart zniszczonej książki. To będą nasze akcenty oraz dekoracyjnych papierów, które zatopimy w masie papierowej i będą one zdobiły nasze kartki. To jest wersja naturalna, zrobiona ze starego kalendarza. Jeżeli chcemy mieć papier kolorowy, to musimy sobie dodać do pulpy, czyli do tej papierowej miazgi, odrobinę bibuły. Najlepiej sprawdzają się takie kolory intensywne, błękity, róże, takie ciemne, wtedy wyjdzie nam papier w tym kolorze. Może coś od zieleni, raczej takie jasne kolory jak na przykład żółty dają takie efekty prawie niewidoczne, chyba żebyśmy ten papier długo z tą bibułą namaczali, ale raczej proponuję kolory takie bardziej zdecydowane. Możemy sobie taki papier też bardzo łatwo przygotować z dziećmi. Jest to łatwa technika, jest pełno zabawy. Jeżeli dzieci lubią wycinać, to można sobie zbierać właśnie ścinki z kolorowych papierów i później wykorzystać je do zrobienia arkusza, który może posłużyć później do rysunków lub jakichś innych zabaw plastycznych. Tak to będzie wyglądało. A czego będziemy potrzebowali, to o tym teraz. Podstawą jest na pewno sito. Bez niego tego papieru nie będziemy mogli wykonać. Chociaż są też takie metody, w których można sobie bezpośrednio wylać do jakiejś formy właśnie tą miazgę, ale najlepiej zrobić ten papier właśnie za pomocą sita. Warto sobie takie sito przygotować, bo wtedy to daje najlepsze efekty i wtedy tak naprawdę jest to ten papier czerpany, bo od tego właśnie wywodzi się nazwa, od tego zaczerpnięcia tej miazgi na sito. Aby je przygotować, musimy mieć dwie ramki tej samej wielkości. Jedna będzie służyła właśnie nam za taki ogranicznik, który będzie formował kartę, a druga jest tym właśnie właściwym sitem.
Przez które będzie się odsączała woda zawarta w tej papierowej pulpie i na tym będą osiadały włókna papieru. Takie sito możemy sobie wykonać na przykład ze starej firanki. Wycinamy sobie fragment i od spodu takerem dokładnie przymocowujemy, naciągamy, żeby powierzchnia była gładka. Jeżeli mamy w domu jakąś starą moskitierę, na przykład z tego też możemy wykonać sito. W tych takich tradycyjnych technikach jest to sito zrobione z metalu, ale my sobie możemy zrobić to właśnie taką domową metodą, wykorzystując właśnie jakieś takie stare firanki lub właśnie moskitierę, bo chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby uzyskać taką strukturę właśnie kratek, taką strukturę, przez którą będzie mogła ta woda z naszego papieru odciekać. Więc to jedno. Przydadzą się jakieś tacki po jednej i po drugiej stronie. Na jednej będziemy odsączać papier z nadmiaru wody, a na drugiej no też będzie w zasadzie służyła do odsączania, ale tutaj już będziemy odkładać gotowe arkusze i stąd będziemy później już zdejmować je do suszenia. Tutaj będziemy musieli mieć kilka warstw materiału. Mogą to być zwykłe kuchenne ścierki. Musi to być materiał, który dobrze chłonie wodę. Warto pamiętać, że jeżeli będziemy się kusić o to, żeby zrobić papier kolorowy i będziemy dodawać bibułę, to trzeba sobie wziąć jakieś takie ścierki gorszej jakości, ponieważ po prostu one się zafarbują, co tutaj widać też na naszych. Były tutaj wykonywane właśnie te różowe arkusze, no i się niestety zafarbiły. Można je potraktować wybielaczem, no ale wiadomo. Co jeszcze będzie nam potrzebne z materiałów? To małe ręczniczki. Jeżeli będziemy mieć sito większe niż to nasze, to będą potrzebne większe kawałki materiału, ale tutaj takie maleńkie ręczniki bardzo dobrze będą pasowały, bo chodzi o to, żeby później włożyć je tutaj do środka tego sita i odsączyć nadmiar wody, więc dobrze, jeżeli są one wielkością do niego dopasowane. Co jeszcze będzie nam potrzebne? Na pewno papier, wiadomo, będziemy robić papier z papieru, więc niepotrzebnych gazet na przykład. Więc makulatura do tego się doskonale nadaje. Możemy sobie odszukać gdzieś jakieś stare kalendarze, które też są przeznaczone do zniszczenia. Ten szary papier, który wisi tutaj za mną, te Te arkusze były właśnie zrobione dokładnie z tego kalendarza. Wyszedł efekt właśnie takich lekkich papierów w odcieniach lekkiej szarości. Jeżeli będziemy robić papier z kartek do drukarki, to będzie on na pewno miał jaśniejszy odcień, więc jeżeli zależy nam na białym papierze, to raczej wybieramy właśnie te wydruki z drukarki niepotrzebne, a nie gazety, a nie właśnie kalendarze. Będziemy potrzebować do wykonania tych naszych akcentów na papierze jakiejś starych fragmentów starej książki. Nie zachęcam oczywiście do niszczenia, tylko jeżeli gdzieś mamy jakieś takie luźne karty, które do niczego się już nie przydadzą i mamy przeznaczone je do wyrzucenia, do spalenia czy na makulaturę, no to wtedy możemy zamiast wyrzucać, wykorzystać je do stworzenia nowych kart papieru. Możemy sobie też wykorzystać do ozdoby stare papiery, które kiedyś dostaliśmy jakiś prezent, nie warto ich wyrzucać. Można później takie dekoracyjne papiery wykorzystać do różnych prac plastycznych, w tym właśnie do wykonania nowych arkuszy papieru. Będziemy sobie z tego takie drobne elementy wydzierać i one będą ozdabiały nasz arkusz. Ja już sobie tutaj wcześniej to przygotowałam, żeby już nie przedłużać tego podczas pracy. Oczywiście będą nam potrzebne nożyczki, żeby pociąć te fragmenty papieru na mniejsze kawałki. Ja może pokażę, jak musimy przygotować papier do namaczania, bo wcześniej taki papier, z którego chcemy wykonać nowe arkusze, najlepiej namoczyć, pociąć na drobne kawałki. Możemy sobie właśnie ciąć takie paski, a następnie z tych paseczków takie mniej więcej wielkości kawałki tniemy. O, w ten sposób. Następnie zbieramy wszystkie te kawałki, które pocięliśmy i wrzucamy na przykład do jakiegoś słoika. Można sobie przygotować właśnie słoik litrowy, zapełnić go mniej więcej w całości takimi właśnie ścinkami, zalać wodą i odstawić na przykład na noc. Na drugi dzień możemy już przystępować do mielenia tych wszystkich fragmentów razem z tą wodą ze słoika. Wlewamy sobie je do blendera. Takie już namoczone kartki, które mają już tą strukturę właśnie troszkę zmiękczoną. Wlewamy je do blendera, no i po prostu miksujemy. Musimy uważać, bo jeżeli coś się okaże, że jest za dużo, możemy blender spalić. Także uważamy czy nasz sprzęt to wytrzyma. Zwykły blender myślę, że da sobie radę, taki kielichowy. Jeżeli nie mamy takiego, to możemy sobie już bezpośrednio w naczyniu, z którego będziemy czerpać papier, zmielić sobie to blenderem ręcznym. I kolejnym elementem jest naczynie, z którego będziemy czerpać papier, tak zwana kadź. U mnie to będzie miednica z wodą. Taka mała plastikowa, myślę, że wystarczy w zupełności na taki rozmiar ramki, jaki mamy. Jeżeli nasze sito będzie większe, no to wtedy musimy sobie to naczynie z wodą przygotować, również oczywiście dopasowane do rozmiaru sita, żebyśmy mogli swobodnie zaczerpnąć masy papierowej. Ja przygotowałam tą masę, znaczy tą jeszcze nierozdrobnioną masę w słoiku litrowym i tutaj wlałam jeszcze dodatkowo 4 litry wody, bo potrzebujemy jakby dodatkowego płynu, żebyśmy mogli zaczerpnąć swobodnie tej masy. Nie może być ona zbyt gęsta, więc zawsze dolewamy. Możemy to zrobić na oko, nie ma tutaj jakichś specjalnych proporcji, więc w zasadzie możemy przystępować do działania. Mielimy najpierw papier. Zaczniemy od małych obrotów. Zobaczymy, jak sobie blender poradzi. Myślę, że będzie ok. Obserwujemy, czy uda nam się zmielić. Możemy troszkę przemieszać w trakcie, jeżeli sobie nie poradzi z tym, albo dolać trochę wody. Zaraz zobaczymy. Albo spróbujemy odjąć trochę kartek. Teraz tutaj będziemy odsączać, więc myślę, że mogę spokojnie tutaj to wyłożyć. No cóż, już nie <laughs> jedną pulpę tutaj wykonałam w tym blenderze, więc już swoje przeżył. Ale myślę, że da radę. Doleję jeszcze odrobinę wody. Jeżeli widzimy, że nam się to nie mieli, możemy troszeczkę dolać. Ja mam tutaj sekretny zbiornik z wodą, z którego sobie mogę nabrać i uzupełnić. W takim właśnie słoiku możemy sobie namaczać. Dolewamy, zobaczymy, czy lepiej nam pójdzie. No, coś może ruszyło. Żeby nas tylko nie spalił. Na razie daje radę. <laughs> Dobra. Moment, spróbuję jeszcze przemieszać. Ale już coraz lepiej. Są jeszcze takie drobne kawałki, ale to takie większe elementy, które jeszcze zostały, możemy sobie później usunąć po prostu. Ale staramy się, żeby ta masa była dość dobrze zmielona, żeby nie zostawały takie grube fragmenty później.
Damy jeszcze chwilę. Ok, może wystarczy. I teraz to już może odsunę. Wyciągamy te większe fragmenty, które nam się nie zmieliły. Dobrze. I przelewamy całość do pojemnika z wodą. <laughs> Ok. Zrobimy sobie dodatkowo tutaj miejsce. Mieszamy wszystko, żeby ten rozwłókniony papier całkowicie w tej wodzie się rozrobił, rozpuścił. No tutaj mamy sporo takich elementów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo można sobie te elementy też dekoracyjne bezpośrednio rozpuścić w masie papierowej lub dodawać je dopiero podczas czerpania. Teraz już przechodzimy do tej właściwej czynności. Odsuwamy sobie. Jeszcze raz zamieszamy i nabieramy, chwytamy mocno i nabieramy papier na sito. Naciągamy, trzymamy mocno. Teraz możemy dodać te elementy dodatkowe, które nam ten papier upiększą. Okay. Odłożymy sobie teraz do odsączania. Cały czas właśnie słyszymy, że woda nam tutaj skapuje. Taki papier czerpany właśnie zawiera sporą ilość wody i trzeba pozwolić mu chwilę na tym sicie odsączyć się, odcieknąć. Możemy już zobaczyć, spróbujmy zdjąć ramkę, która nam formuje arkusz. Ok. No im bardziej ta masa będzie rozdrobniona, tym nasze kartki będą gładsze i cieńsze. Więc warto poczekać, jeżeli nam zależy właśnie na takim efekcie gładkiego papieru. Jeżeli coś nam tutaj jeszcze nie pasuje, to możemy ewentualnie zmienić, bo teraz już będziemy przekładać do miejsca, w którym będziemy ostatecznie odsączać papier. Odwracamy po prostu sito i przykładamy. Widać, ile jest jeszcze wody w takim papierze, zaczerpniętym bezpośrednio. I teraz małymi ręczniczkami odsączamy. Ugniatamy, dzięki temu nasza karta będzie jeszcze bardziej sprasowana. Wszystkie włókna się połączą. Bierzemy kolejny ręcznik.
Tak. Mocno dociskamy, aż poczujemy, że te ręczniki już są w miarę suche, że woda odsącza się do tych ścierek i dodatkowo właśnie do ręczników. Ok. Teraz spróbujemy podnieść delikatnie. Podnosimy i mamy gotowy arkusz. Nie wiem, czy uda mi się go teraz podnieść, ponieważ najlepiej poczekać chwilę, aż troszkę jeszcze właśnie ta woda odparuje. Można położyć w jakieś ciepłe miejsce, ponieważ taki mokry papier jest bardzo delikatny. Nie wiem, czy będziemy w stanie to pokazać, jak wygląda z tamtej strony, żeby go nie zepsuć. Ale może się uda delikatnie. Zaczyna się targać. Ale jest. Uda się pokazać. Najlepiej zaczekać. No, my się tutaj spieszymy, bo chcemy pokazać ostateczny efekt. Tak wygląda gotowy arkusz. Troszkę nam się porwał, bo tutaj się pospieszyliśmy ze ściąganiem. Widać te elementy dekoracyjne wyraźnie i też elementy tamtych starych kartek. Jeżeli drobniej zmielimy papier, to on będzie gładki i będzie miał taką bardziej jednolitą strukturę. To na dzisiaj już wszystko. Zachęcam, nie marnujmy papieru, wykorzystujmy go ponownie. Możemy stworzyć z niego naprawdę świetne rzeczy. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia wkrótce.